Boom! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bladii. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą przygodę z Cryostasis Arktyczny Sen. Właśnie skończyliśmy w tym oto miejscu, mamy się teraz wcielić w jednego z tych dwóch bohaterów. W poprzednim odcinku jeszcze próbowałem się wcielić w niego, aczkolwiek nie udało mi się cokolwiek zrobić. W tym odcinku spróbujemy zagrać nim i może nim pójdzie nam troszkę lepiej. W każdym razie w poprzednim odcinku nadal mieliśmy po części wizji i znaleźliśmy też oto nową broń. Karabin maszynowy. Jeszcze, znaczy no karabin maszynowy, tak w sensie no... On jest jakby karabinem maszynowym, aczkolwiek nie pamiętam dokładnej nazwy broni, jakim jest rodzajem. W każdym razie na pewno nie omieszkamy go użyć, jak przyjdzie do tego okazja. No a teraz może wcielmy się w tego przeciwnika i spróbujmy zmienić jego los. Domyślam się, że będziemy musieli oświetlać, bo teraz
Turn on the battery! Can I get some light up in the hall? It's dark as hell.
musimy oświetlać ogólnie rzecz biorąc wrogów, żeby nasz kolega mógł ich zdejmować. Takie sprytne troszkę. No przecież oświetlałem go. Pomimo moich starań znowu się nie udało. To spróbujmy jeszcze raz.
Can I get some light up in the hall? It's dark as hell.
No zdejmij go! Uff, udało się. Mam nadzieję, że tym razem zabiję każdego, bo nie mam ochoty jeszcze raz tego przechodzić. No dawaj, zdejmij go. On tu idzie. Uff, no dobrze, udało się. Tam jest. Dobrze. Tu jest. Dawaj, zabij go. No, udało się. No i to się nazywa kooperacja. Jak sami widzieliście, udało nam się tego człowieka uratować. Z jakiegoś powodu tego nam się nadal nie udało uratować. Musimy jeszcze nim postrzelać osobiście. Aczkolwiek ten człowiek będzie tam oświetlał. Trochę, szczerze mówiąc, to jest trochę dziwne, jeśli chodzi o ratowanie życia, bo teraz gra, teoretycznie on też tu powinien zniknąć. A gra zakłada, że pomimo tego, że tamten go oświetlał, ten nadal tutaj zginie. No co jest trochę takim błędnym założeniem, no ale no nie kłóćmy się z logiką. To już nam będzie oświetlać drogę, ogólnie rzecz biorąc. No dobra, dawaj, oświetlaj nam drogę.
I to ma być oświetlanie? Jest beznadziejne. O, przynajmniej nie są tacy wcale silni. Teraz strzelaj, strzelaj, strzelaj! Uff. Mało brakowało. Fuck, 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 zmieniłem zdanie. Strzelaj, strzelaj! O. Dobra, już nie będziemy przeładowywać może. Ale przynajmniej nie są tacy silni. Jeden strzał wystarczy, żeby ich załatwić. Wow, udało się. No dobra, i właśnie ocaliliśmy też naszego drugiego bohaterowi życie. Nie wiem, czy cokolwiek to nam dało, szczerze mówiąc, oprócz tego, że być może faktycznie przeżyli. Nie sprawdzałem, czy te drzwi były wcześniej też zamknięte, ale załóżmy, że tak i nie dało się przez nie. Już myślałem, że coś tam nam wyskoczy, ale jak widać nic się nie stało. Boże. Czy to są właśnie zmutowane psy? Wybaczcie, pieski. Po pierwsze, jesteście stanowczo za głośno. A po drugie, mój Rex byłby bardzo zniesmaczony. To dla ciebie, Reksiu. Reksiu by się oburzył, gdyby coś takiego zobaczył. Musiałem skrócić ich cierpienie. No dobra, teraz przynajmniej bądźmy pewni, że żadna siła nie zrobi, że te pieski nam wyjdą na zewnątrz i nas załatwią. Dobra, mimo wszystko jest tu nadal zamknięte, nie jestem pewien. Kurczę, nie, nadal to jest zamknięte, a to mnie troszkę martwi. O, to mogliśmy wziąć. Okej, ale z tego z całą pewnością nie możemy wziąć, bo jest za głęboko. O, to może przeładujmy sobie, mamy też kolejny magazynek. Zmieńmy, to jest to, a to jest nasz karabin. Nie jestem pewien, ale być może mamy już cały jakby arsenał możliwy w całej grze. Tego jeszcze nie mieliśmy okazji wypróbować, tej broni. Ale być może coś na nas za chwilę wyskoczy, więc całą O, fuck. No, chodź tu.
Ha, ha, ha. Rozwaliłem to wcześniej. Dzięki temu właśnie sobie uratowałem życie, bo gdyby te pieski miały na mnie wyskoczyć w tej chwili, no mogłoby się skończyć to troszkę nieprzyjemnie. Ale troszkę jakby to przewidziałem, że to może się wydarzyć, więc załatwiłem pieski troszkę wcześniej. I całe szczęście. Dobra, chodźmy dalej. Zapewne tutaj też zaraz na nas coś wyskoczy. Jestem, można być tego wprawdzie aż pewien. O, ale widzimy tutaj gorące źródło ciepła, więc w końcu podleczmy swoje troszkę życie, bo dotychczas to one życie się samo gdzieś regeneruje. Nie wiadomo nawet gdzie do końca. Mrocznie, mrocznie, mrocznie. W końcu jesteśmy na opuszczonym statku. To powinna być całkowicie norma, że takie statki są... Fuck, z całą pewnością nawiedzone. O, fuck, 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 fuck. Co będzie lepsze? Spróbujmy też z karabinu. Nie, karabin to słaby wybór. Z tego lećmy. Tylko cholera, niech on się pokaże mi. No i co, poszedł sobie niby? Poszedł, postrzelał we mnie i sobie jak nigdy nic poszedł? Po prostu taki troszkę brak szacunku. Ręce do góry! Tu musi być. Ej, gdzie on zniknął? Mam cię. No, padaj tu. Padaj. Ło, udało nam się. Straciliśmy tu cały magazynek, ale na szczęście przynajmniej go zabiliśmy. Ogólnie rzecz biorąc, ten karabin może jest niezły, aczkolwiek ma średnią celność. Więc w sumie nie jestem pewien, czy jest taki naprawdę super świetną bronią. Dodatkowo straciliśmy troszkę życia strzelając w niego. Może cofnijmy się tu odrobinkę, bo tu lampę widziałem ogólnie. Zakładam, że ona jest źródłem ciepła. No jak nie muszę zakładać, bo tak właściwie jest. I patrzcie, ile nam ciepła od razu daje. Prawie pełne. To dobrze, przyda nam się na pewno. Teraz będziemy troszkę taki lekki parkour. Hua! Parkour zawsze spoko. O, co jest amunicja? Dobrze. Mamy już troszkę więcej amunicji, teraz może spróbujemy z niej postrzelać znowu, jak spotkamy jakiegoś wroga.
Nasz wróg uciekł, zanim zdążyliśmy mu cokolwiek zrobić. Co to było? Czemu ten garnek wyleciał w powietrze? Czyżbym ja miał takie mocne kopnięcie? Dzieją się tu dziwne rzeczy, bym powiedział. Naprawdę bardzo niezwykłe i wręcz dziwne. Tum, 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 tum. O, ręce do góry. Czujecie ten mrok? O! Fuck! Co znowu on? A. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Nie, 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 nie to. Zabij go! Oh, fucking. Teraz nie zmaterializował się, całe szczęście, ale to była naprawdę przestraszna walka. I nie powiem, że jakaś szczególnie łatwa. Na szczęście karabin w tym przypadku sprawdził się faktycznie świetnie i pokonaliśmy naszego wroga. Jedynie co mnie martwi, że straciliśmy dużo amunicji po prostu i niestety już nie mamy tak dużo do naszego karabinu. No ale zawsze jeden wróg o jednego wroga mniej. I to jeszcze jakiego wroga? To nie jest byle jaki wróg. To jest super wróg. Zobaczcie na niego. Po prostu zmutowany na maksa. Dwa karabiny maszynowe po dwóch stronach. Po prostu siejący zniszczenie. Wielki Bob. Znowu jakaś dziwne pomieszczenie, kontenerownia, gdzie nasz bohater jest narażony na ataki ze wszystkich stron. Proszę, ktoś tu nawet ognisko rozpalił. I to bardzo sporo ognisko, że naprawdę możemy się nieźle podładować. Co będzie, co będzie? Oto jest pytanie. Tak go załatwimy. Chyba.
Aby na pewno tego załatwimy? Załatwimy go tak, zobaczycie. Widzicie, jak go ranimy? Teraz spudłowaliśmy. A masz. Wow, fuck yeah. Troszkę już mało amunicji mamy do tej broni. Dlatego wyjątkowo zmienimy sobie teraz na tą. Dobra, troszkę się podładujmy, bo jednak przy tej walce straciliśmy troszkę życia. Chyba będziemy musieli się ostatecznie przerzucić na ten karabin, a potem na karabin maszynowy. Gdyż to chyba będzie najlepszym wyjściem. Chociaż karabin maszynowy z dalekiej odległości jest właśnie bardzo... Tak zrobimy. Ginia! To jest broń. Taką to trzeba używać, tego trzeba koniecznie używać, tej psikałki, ponieważ ona nam na bliskiej odległości pozwala załatwić wroga, a ogólnie rzecz biorąc amunicji do niej jest pełno i ciągle możemy ją bez problemu gdzieś znaleźć. Nie jestem pewien, jak tu woda działa na naszych przeciwników, że oni tak reagują, ale w sumie aż tak bardzo mnie to nie interesuje. Ważne, że jest skuteczne. Widzimy, jak woda kapie z różnych kontenerów. O, przed chwilą kapała przynajmniej. O, jest i drabina w jakieś wejście na górę. Skorzystamy. Od razu zimniej się zrobiło. Znowu jakieś pokłady mieszkalne. Ale mamy tutaj też pełno broni i amunicji. Czyżby to była jakaś sugestia, że czeka nas O proszę, i do tej broni, co przed chwilą nie mieliśmy amunicji, już mamy full amunicję. Cóż, no, widać, że krótko mówiąc zapowiada się na coś niezwykłego, bo w normalnych warunkach nie dawaliby takiego arsenału. Dobra, jeden wróg poszło z jednym wrogiem poszło całkiem gładko. Aczkolwiek domyślam się, że to jeszcze nie koniec. Proszę, włączmy jakieś takie elektryki odrobinkę. Ale jest mi gorąco. I to nie dlatego, że jestem gorącym facetem, tylko faktycznie jest tu gorąco. O, słyszymy kolejne...
Czy on do nas idzie? Fuck, nie to. A! Sikałka! Ale zrobiliśmy mu dobicie. Z takiego bliska walczyć. Powiem, że nawet nie było tak źle, nawet nie zabrał nam tyle życia, ile mógłbym się spodziewać, a tutaj mamy regenerację, więc w sumie można powiedzieć, że poszło całkiem nieźle. Wróg zabity. Patrzcie, jak oni są ciekawie skonstruowani. Mają takie specyficzne nogi, przez to ich głośno słychać i kraty zamiast oczu. To ci dopiero mutacja. To ci dopiero zombie. Chodzące zombie w wyniku choroby. Czemu nie? Mamy już sporo amunicji do naszego karabinu. Spróbujemy ją wypróbować teraz przy jakimś przeciwniku. O, co to tym razem? Włączmy prąd. No, możemy się podregenerować, ale w sumie niewiele nam ciepła to daje, a mamy o wiele więcej życia. Samokiwające się drzwi. Tutaj jest zamknięte. Czyżby to był kolejny koniec? To chyba koniec tej misji, tak mi się wydaje. O, wizja.
What's wrong? Aren't you happy with your freedom? Or is something wrong with it? Want to get back to your plates already? Then go. You'll get your meal on time.
Tak, to koniec tego poziomu. Chyba w tym poziomie będziemy chodzić nareszcie po pokładzie. Długo czekaliśmy na ten moment, trzeba przyznać, ale cóż, pokład na pewno nie jest ciepłym miejscem, więc będziemy musieli pewnie znajdować takie poszczególne miejsca ciepła. O, zapowiada się coraz ciekawiej, naprawdę ten jakby akcja coraz bardziej się zagęszcza. Kurczę, to możemy się spodziewać i lada chwila finału. Dobrze, że nadal jest tam tak ciepło. Och, czas się wydostać na zewnątrz. Niech Bóg mnie błogosławi. Światłości nadchodzę. Ło fuck, ale tu zimno.
O, oczywiście mi to nie przeszkadza całkowicie. Co to było? Jakieś przeraźliwe potwory mieszczą się na powierzchni tego oto miejsca. Ja ledwo już chodzę. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy przetrwam to. Fuck, jakaś blokada. Jak to minąć? To chyba mój koniec, szczerze mówiąc. No dobra, tym razem moja wyprawa na zewnątrz się troszkę nie powiodła, choć faktycznie przeszliśmy kawał drogi. To trzeba mi przyznać. Jakieś dziwne stwory latają na powierzchni tego znaczy na powierzchni, no w ogóle na powierzchni, na zewnątrz. Aż dziwne, że w takim mrozie ktokolwiek może latać, no ale cóż, to te stwory nigdy nie były normalne. Dobra, pierwsze co mi tu przychodzi na myśl, to włączyć to, co nam daje, no, sporo ciepła. Widać, że tyle ciepła nam jest potrzebne, żeby przebrnąć się przez ten zlodowaciały fragment. Ale nie, nie, właśnie, bo oprócz tego, że światło, przyda nam się też sporo energii w tym przypadku, więc energię, bo założymy, że jak się regenerujemy swoje życie, to też energię możemy zregenerować. A w tym przypadku naprawdę nam się przyda całkiem jej sporo. Dobra, wychodzimy znowu na światłość, może tym razem nam się uda. Uwielbiam takie momenty, są naprawdę klimatyczne. Patrzcie, jak to wszystko, tu dopiero to jest zmrożone miejsce. No sami przyznacie. Sami przyznacie, że no to miejsce jest dopiero zmrożonym miejscem. Dobra, może pobiegnijmy, bo faktycznie nam się troszkę spieszy. Nie do końca wiem, co w tej sytuacji mam zrobić. Czy da się przejść pod tym? Umieram, umieram. Kurczę, co tam trzeba zrobić? Bo to jest taki moment właśnie, że wybiegamy niby na zewnątrz i z jakiegoś powodu coś nam blokuje drogę i rzecz jasna ja nie wiem, jak się z tym uporać. Bo jest troszkę takie niepokojące. Może jeszcze raz próbujemy. Być może teraz się w końcu uda. No dobra, albo wiecie co? Albo nie, jeszcze inaczej. W tym oto optymistycznym akcencie zakończymy dzisiejszy odcinek, ponieważ już minął odpowiedni czas, już ponad 20 minut gram. I w tym właśnie dlatego też zakończymy dzisiejszy odcinek, a w następnym odcinku zaczniemy właśnie od takich zmagań z Z przeznaczeniem, można by tak powiedzieć. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co wydarzy się w następnym odcinku, czy nasz bohater przeżyje, czy uda mu się jakoś przedrzeć przez tą zamieć i ocalić statek, ocalić kapitana, ocalić całą załogę, pokonać złe stworzenia, koniecznie oglądajcie kolejny odcinek. No a póki co, do zobaczenia.